Znajdujemy się właśnie na jedynym dobrym miejscu na tym serwerze. No a w dzisiejszym odcinku zobaczycie moją reakcję na nowo otwarty tryb survival. Wiem, że ten odcinek będzie miał całkiem spory zasięg, tak jak wszystkie poprzednie z tej serii, więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapacza w góracza, bo warto. No a tymczasem zapraszam do oglądania. No i tak, wiem, to brzmi bardzo podobnie, gdzieś już to chyba <laughs> słyszeliśmy. No ale w każdym razie dzisiaj na Craftedzie wystartował nowy tryb, znaczy w teorii nowy, w praktyce wiecie jak jest, o nazwie Survival Extreme jeden kropka szesnaście kropka cztery. Ja jeszcze na tym serwerze nigdy nie byłem, więc zobaczycie kompletnie szczerą, moją prawdziwą pierwszą reakcję. No więc myślę, że jedyne co możemy zrobić, to dołączyć sobie teraz na serwer. No i jesteśmy na spawnie. Jestem tutaj pierwszy raz i nie ukrywam, że jest trochę ciemno, więc może zaczekamy do dnia czy coś. Nie. Serio, pierwsza sekunda na serwerze mnie już ktoś rozpoznał. Boże, co za życie. M- możliwe. Nie to nie koral, bo koral... <laughs> Ej, to jest dobre. Nie to nie koral, bo koral ma, ma vipa. Ej, to jest dobre. Karol Koralowski, o nie, dobra. <laughs> Bo się robi zamieszanie wokół mnie. Dobra, bo już cztery osoby mnie rozpoznały, to tak być nie może. Ja bym może poczekał, aż się skończy noc, tylko halo, czy ta noc się skończy? Tak, ta noc się zaraz skończy, więc będziemy mogli nagrać odcinek. Załatwcie mi tego wanisza, please. Nastał już dzień, więc myślę, że to jest idealny moment, aby zobaczyć, co się tutaj w ogóle dzieje. Znaczy, no mi będzie ciężko, bo ja już mam pół ekwipunku w jakichś itemach. W ogóle nie wiem, co jest ze startu, co nie? Bo wiem, chyba te, chyba te chlebki się dostawało na start, ale też tego pewny nie jestem, więc nie oceniam, ale nawet jeśli to moim zdaniem świetny gest, to jest strasznie schizowe. No i generalnie to jest mój pierwszy raz na tym serwerze, więc kompletnie nie wiem, co się tutaj dzieje. Skrócona informacja. Survival, poza spawnem jest P V P, na serwerze nie ma kuboidów, niki nad głowami ukryte, czat jest widoczny tylko na dwadzieścia kratek, uważaj, by nie umrzeć, możesz stworzyć różdżkę teleportu na spawn, ok, czyli są różdżki. Jeśli wylogujesz się podczas walki, to zginiesz. Mapa ma dwanaście tysięcy kratek, wykorzystaj to, chyba tyle samo co poprzednie. Admin. Jedno mi się bardzo podoba, dopisek jeśli ktoś jest online. To mi się bardzo podoba. W sensie, że na ten temat można by było nagrać kompletnie inny odcinek kiedyś oddzielny, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Miłej przygody. No i cóż, chodzę sobie tak po tym spawnie i nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale spawn jest zaskakująco podobny do ze spawna z tej, jakby z tego drugiego survivalu, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Survival Extreme jeden kropka piętnaście. Nie pod względem dobioru bloków, ale pod względem ułożenia. Na lewo tablice, na prawo strefa V I P, chociaż w sumie na każdej tak jest, ale dobra, never mind. No i ten plac, to jest charakterystyczne, myślę.
Różdżka do teleportacji <laughs> nawet jest w tym samym miejscu w ogóle. No i wnioskuję, że to jest chyba szpital, co nie? K y, tak, to jest szpital. Współczuję ci. Oczywiście przejdziemy też dzisiaj do normalnej rozrywki, ale najpierw zobaczmy sobie, co tutaj jest. Y, blokowanie graczy w wymieniarkach jest surowo zabronione, fajnie. Aha, bo to są po prostu wymieniarki, okej. W ogóle całkiem przytulne, muszę pochwalić. No i w ogóle mi się to podoba. Nie wiem, czy pamiętacie, ale poprzedni Survival Extreme strasznie zhejtowałem, w sensie zhejtowałem, tam powiedziałem wprost, że spawn mi się średnio podobał. Spawn był moim zdaniem strasznie przymulający. Tym razem wszystko zostało zmienione i cały klimat jest taki jakby przytulny, nie wiem, czy mi się tak wydaje. Nie wiem, czy to widzicie, ale no owszem, no ja mam trochę barwy podciągnięte na O B S-ie i w ogóle w Minecraft, ale ogółem cały ten klimat jest taki, to ma swój klimat jakby, kumacie, co nie? No a poprzedni spawn, no nie wiem, czy pamiętacie, ale X D trochę w to, <laughs> że spawn był za równy. No bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tamten spawn był dosłownie płaski, tak na, na jednej kratce. Tak jakby ktoś miał World Edita i na płasko wklejał budowlę. Tym razem cały spawn jakby też jest trochę na płaskiej powierzchni, ale jakby chociaż te detale są skończone. Nawet tutaj trawnik się podwyższa, co nie? No w głównej mierze o to mi właśnie chodziło. No i tak jakby żadnym budowniczym wielkim tutaj nie jestem, jednakże myślę, że na to, co budowałem, mogę się w pewien sposób po prostu wypowiedzieć, jako też normalny gracz, że to jest bardzo ładne. Pozdrówka. Tak samo to. Przeszedłem tutaj specjalnie w to miejsce, bo zauważyłem to. I to mi się też tak mi się to podoba. Nie wiem, czy zauważyliście, ale to jest złotem. Jakby nie byłbym zdziwiony, gdyby ktoś po prostu z tamtego <laughs> filmu to wyjął i specjalnie... No ale generalnie mi się to bardzo podoba, że całość nie leży na równym terenie, tylko nawet tutaj zostało to podniesione o te trzy kratki. Naprawdę pozdrawiam. Oprócz tego chodzę tak po tym spawnie i chciałbym naprawdę dać miłe słowo, bo uważam, że spawn jest przepiękny. Pano, widać wyraźnie, że myślano o wszystkich poprzednich, już nie mówiąc nawet o tym, że przestrzeń została przepięknie wypełniona, więc elo. Tutaj niestety jest strefa V I P, no i generalnie tutaj chyba też jest strefa V I P, tak, tutaj też jest strefa V I P. No to jest akurat średnie, że strefa V I P jest taka duża, w sensie ona zajmuje połowę spawna, tak jakby. I nie ukrywam, że to jest średnie, bo jednak spawn mi się bardziej nie tyle co kojarzy, co po prostu powinien się kojarzyć z miejscem dla wszystkich graczy, a nie tylko i wyłącznie dla graczy premium. Aha, rozumiem, że S S tutaj poważny wleci, no dobra, no elo. Widzowie, ja w ogóle streamuję na Twitchu i na YouTubie. Na Twitchu, w ogóle zacząłem ostatnio streamować na Twitchu. Na Twitchu rzadko streamowałem, ale od jakiegoś czasu streamuję i jakby wbijajcie na mojego Twitcha, co nie? No bo na Twitchu czasami mam nawet po dwadzieścia dwadzieścia pięć osób na streamie. No i jak na Twitcha jest to naprawdę spoko zasięg, co nie? Myślę, że wiele osób mogłoby pozazdrościć, więc wbijajcie na Twitcha, link w opisie. Oj nie, nie, nie. Ym, oj nie, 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 bo tutaj tłum się zaczyna powoli robić, ja się boję. <laughs> Co to za zebranie? No właśnie też nie kumam, dlatego może po prostu wyjdę stąd, czy coś? Zrobię szybki restart serwera, oh my god. <laughs> Siema, byczku. Napisz komentarz siema byczku plus y, hashtag streamsextreme, bo jeśli nie wiecie, to jest mój kanałowy hashtag, a przypnę ci serduszko. Boże, widzowie, nauczcie mnie korzystać z tego czatu. Ktoś do mnie pisze, a ja od pięciu minut szukam, gdzie tu się powiększa ten czat. What the f- Dobra, halo. Y, no możliwe. Tak wyszło.
Interlinia, co to jest interlinia? Czekaj. Masz może jedzenie? Nie, jedzenie, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Masz może jedzenie? Bardzo pilnie potrzebne. O! Dzięki wielkie. Na was, widzowie, to ja mogę zawsze liczyć. Pierwsza trzydzieści, a ja nawet jedzenie mogę znaleźć. Dzięki wielkie, pozdrawiam. No i w końcu się mogę najeść. Nagrywasz? No całkiem możliwe. <laughs> Ja muszę stąd uciekać, jest godzina pierwsza trzydzieści, ale serwer... O. No elo. <laughs> Jak powiem, że nie, to skłamię widzów, ale jak powiem, że tak, to już nie wyjdę ze spawna. <laughs> Za każdym razem, widzowie, za każdym razem, kiedy mnie spotkacie, mam ten dylemat, czy mam powiedzieć, że nagrywam, czy nie. A z drugiej strony... O! Dzięki! Dzięki wielkie! Dobra, widzowie, mamy jagody, jest git. Ech, chciałem jakoś zjać. Co? Co jest nie tak? Pozdrawiam bardzo serdecznie. <laughs> Napisz coś. Okej, dzięki wielkie jeszcze raz. No więc cóż, no widzowie, szykuje się bardzo fajny odcinek. Widzowie, przez jakiś czas teraz nie nagrywałem, bo musiałem niestety kilka rzeczy załatwić, a tak naprawdę to po prostu zapomniałem włączyć nagrywania, a dostałem już od was całkiem dużo rzeczy i dziękuję za wszystko. Ja póki co to odłożę, bo naprawdę nie chciałbym teraz tego stracić przez moją nieuwagę. No i cóż, lecimy na survival. Dobra widzowie, myślę, że nastał ten moment, że mogę wyjść sobie już ze spawna i grać normalny survival. No bo tak jak już wcześniej wspominałem, chciałbym w tym odcinku również pograć. No bo żebym mógł wydać moją pełną opinię na temat tego survivalu, myślę, że warto by było sprawdzić sobie mechanikę i na przykład zobaczyć, czy się coś tutaj zmieniło. Halo, halo, przy samym spawnie, czy tu mogę budować? Tak, tu już mogę budować, w ogóle farta mam. Jest wioska. Niestety, ale villagerzy zostali, y, delikatniej mówiąc, y, wywaleni poza planszę w tej grze. Ale czy tu gdzieś mamy drewno? Nie, nie ma tak łatwo. Muszę lecieć po drewno jakieś. Generalnie myślę, że teraz zrobimy sobie takiego szybkiego speedruna S W E, czyli że przejdziemy sobie do diamentów od razu. Niestety, ale wy zrobiliście już za mnie speedruna, dając mi od razu zbroję netherite'ową w pierwszym odcinku. Ale dobra, spróbuję sam zrobić szybkiego speedruna. Crafting, patyczki, mieczyk. Oj nie, miecz, chodź tu. Będziesz bardzo potrzebny. I to sklepa na jeden szesnaście, co nie? Dobra, myślę, że nie ma sensu odchodzić jakoś super daleko. Myślę, że można się po prostu tutaj wkopać. Hmm, halo, halo, czy można? Tak, potwierdzam, że można. I kopiemy teraz prosto w dół. No więc dobra, znajdujemy się właśnie na poziomie jedenastym i myślę, że tutaj możemy już kopać. No tak generalnie robimy teraz szybkiego speedrunika, czyli jak najszybciej diamenty.
A zanim diamenty to w ogóle żelazo, bo jeszcze żelaza nie mam. I dobra, kopiemy przed siebie. Mamy żelazo, to mi się podoba. I to generalnie mamy nawet bardzo dużo tego żelaza, aż tyle nam, nam nie potrzeba, ale dobra. Ale wiecie, co wam powiem? Kopię sobie już tak pięć minut i to naprawdę trzeba mieć farta, żeby no tak długo diamentów nie znaleźć, w sensie no S. Jak coś, to kopię ten redstone, żeby mieć level, co nie? S? Y, chyba kopiemy, co nie? cztery. I czy będzie jeszcze jakiś piąty? Halo, halo. Mamy cztery diamenty, G G. Zakopujemy to. No i cóż, wracamy się na spawna. Tak generalnie widzowie to spokojnie, to jeszcze nie jest koniec tego odcinka. Mam jeszcze przygotowane dwa punkty w programie, o których wcześniej mówiłem. Czekajcie, gdzie jest spawn? Tam i... tam i tam. No i tak generalnie już za chwilkę będę chciał sobie poczytać wasze opinie o tym serwerze. Ale uznałem tak generalnie, że posłucham też waszej opinii o serwerze. I wczoraj na mojej karcie społeczności na YouTubie pojawił się wpis. Pojawił się wpis, w którym zapytałem się was, co sądzicie o tej wersji, czy macie jakieś swoje przemyślenia oraz jeśli tylko graliście, żebyście się wypowiedzieli, co o tym myślicie. W ogóle bardzo fajnie, że zmienili ten komunikat, ten komunikat mi się o wiele bardziej podoba. No i tak generalnie, tak jak za każdym razem, kiedy ja się was o coś pytam, o zdanie wasze, no to bardzo fajnie się odezwaliście i napisaliście blisko czterdzieści swoich opinii, więc chyba tam jest czterdzieści albo już ponad czterdzieści, nie wiem, nie patrzałem, a jeszcze nie minęły dwadzieścia cztery godziny od publikacji posta. No więc tak generalnie za chwilkę muszę sobie tam zajrzeć i będziemy czytać wasze opinie o S W E. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak wchodzić centralną bramą, ale dobra, wywalone. Myślę, że diamenty póki co sobie odstawiamy, bo w sumie to po co nam te diamenty? One nam się chyba teraz nie przydadzą, tak mi się coś wydaje. I teraz co? Myślę, że to sobie zdejmujemy i walniemy sobie netherite'ową. Mi się wydaje, że ta netherite'owa zbroja wygląda kozacko. Naprawdę, jeszcze nigdy nie miałem na sobie zbroi netherite'owej w Minecraft. Bardzo ładna. Elo? Hej, Karol Koralowski, kiedy odcineczek? <laughs> No i cóż, stajemy, Quick Pro i odpowiadamy. Załączyłem sobie jeszcze jakieś lekkie shaderki, aby to fajnie wyglądało. No i cóż, odpowiadamy na wasze komentarze. Naszykowałem sobie tutaj całą listę komentarzy spod tego posta i tutaj mamy wszystkie je, jeszcze w dół chyba jadą, co nie? No jeszcze w dół jadą w każdym razie. Komentarzy, jak teraz patrzę, jest prawie pięćdziesiąt, więc no ciężko byłoby to przeczytać, więc po prostu będę wam w skrócie leciał te najlepsze. O, ciekawie się zaczyna. Nie podoba mi się. V I P jest mega nieopłacalny, a na serwerze tak naprawdę są tylko te nowe ity i lobby. Moim zdaniem S W E jeden czternaście lepsze. Popieram. Według mnie trochę fajnie, że jest na najnowszej wersji, lecz już trochę dużo jak na trzy serwery survival. Będzie wreszcie sens. Będzie wreszcie sens chodzenia do Netheru, lecz będzie tam bardzo dużo osób. Według mnie osoby, które jeszcze się nie klepały na jeden szesnaście, to mogą mieć trudno, bo zmniejszony odrzut na netherite'owych, y, klatach.
Jest według mnie fajnie, że dodali ten tryb, ale jednak słabo, że są trzy tryby survival, więc już mogliby usunąć jeden czternaście. Ja ci dam usunąć jeden czternaście. Koralowy, ja już mam małą bazę daleko od spawna i żelaznego seta, kiedy ocenianko? Generalnie myślę, że ocenianka raczej nie będzie baz. Myślę, że raczej za chwilę wam powiem, czy będę nagrywał z tego trybu wprost, ale mi się wydaje, że raczej no ocenianka za szybko nie będzie. Ja jeszcze od trzech tygodni nie byłem na Extreme, ale Minecraft jeden szesnaście jest fajny, więc no chyba fajnie. Trochę toxic społeczności. Mówienie o toxic społeczności w tym wypadku jest moim zdaniem totalnie nie na miejscu, no bo jednak serwer P V P zawsze się wiąże z jakimiś tam emocjami podczas walki i tak dalej, no i wiadomo, że coś, co jest nazywane toksikiem, więc też trochę ciężko to oceniać, żeby na przykład rage podczas walki był nazywany toksikiem, ale jak kto woli, co nie? Nie byłem na tym S W E. O, dobra, już widzę po pięciu wyrazach treść tego komentarza. Nie byłem na tym S W E, ale się wypowiem. Ale znając Crafteda i po cenach w sklepie jest to kolejny tryb pay to win. I także, żeby w ogóle tam wbić, trzeba kupić przynajmniej V I P a, który ma tą samą cenę i już nie jest na zawsze, tylko na trzydzieści dni. Więc chyba bardziej stracisz niż zyskasz jakąś kasę na tych filmach z tego, bo widzę, że bez tego V I P a nawet w nocy nie wbijesz, bo teraz też jest dużo takich nocnych marków jak ty. Myślę, że z samego AdSense'a w ciągu trzydziestu dni na luzie uzbieram na V I P a i nawet może super V I P a się zmieszczę, ale tak swoją drogą rzeczywiście V I P jest bardzo drogi. Kiknęło mnie na lobby, dobra. Myślę, że to bez sensu dodawanie nowego Survivala jeden szesnaście, bo najpierw ludzie na jeden czternaście się rozbudowali i doszło jeden piętnaście i od nowa było trzeba grać. Według mnie powinni ten sam serwer uaktualniać do nowszej wersji, byłoby ciekawie i od nowa nie byłoby trzeba grać i iść trzynaście tysięcy kratek, żeby zbudować bazę. Mi nie do końca się wydaje, że tak jest, bo mi się wydaje, że po prostu gracze się wpisują w daną edycję. Powiedzmy, ktoś zaczął grać na jeden czternaście i po prostu cały czas gra na jeden czternaście i tam się rozbudowuje. Ktoś powiedzmy zaczął grać na Craftedzie na jeden piętnaście, mi się wydaje, że gra po prostu na jeden piętnaście. A teraz po prostu jak nadeszło jeden szesnaście, wiele osób szukało miejsca, przeszło na jeden szesnaście i po prostu tutaj grają, bo tutaj są sloty. Nie wydaje mi się, żeby ktoś grał na wszystkich trzech trybach, chociaż się mogę mylić. Tak jak ja przykładowo się trzymam S W E jeden czternaście, a na jeden piętnaście, na jeden szesnaście bywam sporadycznie. No to może być właśnie bardzo ciekawe, w jakim kierunku pójdą te serwery, co nie? Powinni po prostu jakby odnowić jeden czternaście, że kiedy będzie nowa edycja, to albo przerzucić jeden czternaście, zamienić w jeden siedemnaście, tak żeby gracze z jeden czternaście pozostali na danym trybie, żeby to, żeby zrobić tylko lekki rebranding, co nie? Żeby wmówić graczom, że oni mają tam zostać. Moim zdaniem to jest najlepsza opcja. Moim zdaniem trochę bez sensu robić trzy serwery, w sumie takie same, tylko na innych wersjach i zmienionym spawnem. Nie lepiej zrobić jeden fajny serwer Extreme, tylko się bawić w trzy? Chyba zależy im na pieniądzach. To moja opinia. Ale czy robienie trzech serwerów rzeczywiście ma sens? Yy, moim zdaniem tak. Uważam, że na pewno lepiej, żeby zrobić trzy porządne serwery, niż powiedzmy jeden, który by nie, i, i tak by nie pomieścił wszystkich graczy. Chyba że Crafted wziąłby, celował w coś, w co nie celował jeszcze żaden serwer. Nie wiem, czy wiecie, co mi chodzi, ale żaden serwer w Polsce jeszcze chyba nie aspirował tak wysoko.
Żeby stworzyć serwer, powiedzmy, który tak naprawdę jest połączony w pięć serwerów i po prostu są granice, że jakby border przecina na nowy świat. Nie wiem, czy kumacie, co mi chodzi. Takie serwery są popularne w Ameryce i na takich serwerach może się trzymać, no, nawet tysiąc osób. Moim zdaniem to by było całkiem fajne. Liczę, że Crafted kiedyś nad tym pomyśli. Chociaż wiadomo, że to by było ciężkie i pewnie drogie. Tak szczerze to jest zaje fajny, na serio już mam pierwsze sześć diaks. No spoko. Spoko, że jeden szesnaście, tylko że niedługo jest jeden siedemnaście, więc trochę lipa. Mi się wydaje, że będzie albo czwarty S W E, albo zrobią rebranding jeden czternaście na jeden siedemnaście. Mi się wydaje, że coś takiego będzie. Według mnie dobrze i źle, że zrobili Extreme jeden szesnaście. Wiele osób chciało, żeby był Extreme na jeden szesnaście, ale aż trzy Extreme to według mnie za dużo. Gdy wyjdzie jeden siedemnaście, nie będzie czterech serwerów, bo to by było już serio za dużo. Pozdrawiam, również pozdrawiam. A moim zdaniem nie do końca. W ogóle trochę ciemno się chyba zrobiło, co nie? Jestem z Twitcha i cieszę się, że jednak podejdziesz do tematu z jeden szesnaście, dzięki. Aha, dobra, widz z Twitcha, okej, spoko. Pamiętałem, że na streamie coś chyba ktoś pisał mi. Byłem zdziwiony, że tak bardzo lubicie słuchać mojej opinii, chociaż w sumie sam tak mam, bo jednak oglądam i Hope News, i inne rzeczy tego typu, więc nie powinienem się wypowiadać. <laughs> Nie wiem, co ma Disney Extreme. To jest bardzo dobry pomysł, pozdrawiam, yy, pozdrawiam również Strumykowo. Generalnie ze Strumykowem jest taki problem, że, że te nowe Strumykowo Grafa od Grafa, które Graf założył, jest na modach, co nie? I szczerze to nie wiem, bo jeśli mnie dobrze znacie, to wiecie, że nienawidzę modów. Poprzednie Strumykowo było na normalnym survivalu i wtedy mi się przyjemnie tam grało, co nie? A teraz myślę, że, no wiecie, podoba mi się to, że admini starają się rozwijać serwer, lecz trzy survivale extreme to wydaje mi się przesadą. Mogliby zrobić na przykład inny tryb, Bedwars czy Skywars czy coś. Pozdrawiam. Również pozdrawiam. Ciężko jest mi tutaj to objaśnić i się wysłowić, ale mi się wydaje, że tutaj chodzi o motywację, wiecie? No bo jeśli macie produkt, który się wspaniale sprzedaje, tylko delikatnie zmieniacie brand i wypuszczacie ten sam produkt i on się tak samo dobrze sprzedaje. Wydacie trzeci produkt, bo wiecie, że on też się sprzeda. I dopóki ten jeden produkt powielany się cały czas dobrze sprzedaje, nie do końca macie na pewno motywację, żeby robić coś zupełnie nowego. Bo wiecie, że koszt waszych nerwów, czy tam czasu, czy nawet i pieniędzy nie jest tego warty, bo możecie, ponieważ możecie zmaksymalizować zarobki oraz zmaksymalizować ilość y, czasu, który potrzebujecie na daną czynność, robiąc extreme w tym przypadku. Więc wydaje mi się, że dopóki Extreme tak dobrze idzie w każdej formie, bo nie oszukujmy się, ten Extreme jest kolejnym super serwerem, który super mi wypalił, więc mi się wydaje, że dopóki Extreme powiedzmy cały czas będzie szedł, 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 to mi się wydaje, że po prostu jest mniejsza motywacja na robienie czegoś, co... No czegoś, nad czym trzeba poświęcić o wiele więcej czasu, więc po prostu wydaje mi się, że jest o wiele mniejsza motywacja, żeby poświęcić o wiele więcej czasu oraz zapewne też pieniędzy, bo jednak trzeba napisać ten plugin.
Na na przykład Bedwarsy, kiedy to wystarczy powielić serwer, jakim jest Extreme i powiedzmy wypali tak samo dobrze, a może i nawet lepiej, niż powiedzmy Bedwarsy, nad którymi spędziliby o wiele więcej czasu. Przykładem takiego serwera może być na przykład Creative, myślę, że Creative jest dobrym przykładem. Oczywiście Bedwarsy pewnie są cały czas tworzone, cały czas jest pewny plugin pisany, ale po prostu ta motywacja wydaje mi się, że jest mniejsza. Czemu Wulkan dostał pięć? Ja myślę, że powinieneś zrobić z tego drugą serię. Chociaż zdradzę wam, że miałem taki pomysł, żeby zrobić serię Let's Play Extreme, ale zobaczymy, czy to jeszcze wypali. No bo skoro Survival Extreme się wam tak podoba, myślałem, żeby zrobić drugą sąsiedną serię, Let's Play Extreme, w której jedyne co bym robił, to bym grał. Grał jako normalny gracz pod ukrytym nickiem, że nie mówiłbym wam nicku, pod jakim gram. Naprawdę, chodzę po Netherze, piszę do graczy, ale nigdy wam nie podaję nicku. A wy byście ten nick zgadywali w komentarzach i po prostu na koniec serii, po powiedzmy, po powiedzmy dwudziestu odcinkach powiedziałbym wam, jaki miałem nick. Tylko że no drodzy widzowie, jest pewien problem, ponieważ na Craftedzie można mieć zalogowane tylko jedno konto. Multikonto odpadają i teraz jest taki problem, że żeby móc powiedzmy mieć drugie konto i nie ryzykować yy, permem na głównym, musiałbym się pytać kogoś o pozwolenie i kogoś się pytać, czy taki pomysł, no szukać wsparcia w każdym razie. I tak szczerze to wątpię, żeby ktoś się mną zainteresował i udzielił takiej zgody, ale gdyby ktoś na przykład to oglądał z wyżej postawiony i chciał mi takiej zgody udzielić, no to konto na forum na Craftedzie też mam, więc śmiało. Nie podoba mi się to, że nie da się wbić na serwer, powinni zwiększyć limit slotów do stu osiemdziesięciu. Jakby wiecie, wydaje mi się, że gdyby można było, to by zwiększyli. Mojang nie aktualizuje swoich wersji i powiedzmy wszystkie wersje od jeden kropka dwanaście leżą z aktualizacją. Moim zdaniem jest to bardzo dobre, że dodali jeden szesnaście do Extreme, gdyż ta wersja M C jest najlepsza. Pozdrawiam, również serdecznie pozdrawiam. Lagi. Ja z mojej strony żadnych lagów nie odczułem, więc dla mnie pochwała. No myślę, że fajnie jest, bo ładny spawn, wszystko ładne. Przyznam, że spawn jest przepiękny. Kurde, nareszcie. jeden szesnaście jest fajne, ale nie na P V P, bo zbroja netherite'owa ma strasznie zmniejszonego knoka. I bez knoka dwa na mieczu, moim zdaniem P V P będzie słabe. No ja miałem koksa, pałki blaze, brodawki netherite i go kopałem, niestety dostałem bana. Fajna sprawa, ponieważ całość jest nowa i nie ma zniszczonej okolicy. Póki co. No to jest niewątpliwy plus, po prostu nowi gracze mogą tutaj grać. Dobra, powiem wam tak, przeczytałem sobie trochę tych komentarzy i moim zdaniem to jest wszystko, co, co było takie najważniejsze. Oczywiście było tam trochę więcej tych komentarzy, tam były jeszcze inne komentarze, ale moim zdaniem to wszystko już było taka powtórki. Moim zdaniem całkiem spoko, że wyraziliście swoją opinię, lubię was pytać o opinię. Widzę, że powoli kończy mi się jedzenie, więc pomyślałem sobie tak, że może sprawdzimy sobie kity, czy jest jakiś nowy kit. Nie, kit graczy jest tylko, czyli klucz, który możemy sobie odebrać na spawnie i coś z niego dostać. Za chwilę sobie otworzymy, co nie? No bo jednak kity moim zdaniem to jest jedna z przyjemniejszych rzeczy, takie mini ruletki i mam ochotę sobie takowy otworzyć. Siup i lecimy, co dostaniemy, co dostaniemy?
Oj, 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 epickie to by było. <laughs> Ale dobra, mamy szesnaście złota, no spoko. W ogóle się pytaliście mnie zawsze, to jest mój taki texture pack overlay pod streamy, co nie? To jest mój taki prywatny, nie wiem, czy to widać, ale to są barwy kanału, czekajcie, może wam to powiększę. To są powiedzmy takie barwy kanału, co nie? Ten taki, ta obramówka jest nawet w barwach kanału, co nie? Bardzo lubię ten texture pack. Pytaliście o nazwę tego texture packa, to jest nazwa tego texture packa. Nie wiem, czy to wam coś da, ale <laughs> never mind. Muszę sobie go zaktualizować pod nowszą wersję. Myślę, że teraz w ramach podsumowania przydałoby się poruszyć moją opinię o serwerze i powiedzieć, co ja o tym wszystkim myślę. Generalnie moim zdaniem serwer naprawdę kocur. No i tak generalnie niestety, ale przy tej recenzji no nie mogę powiedzieć czegoś, co już by nie było wcześniej powiedziane, no bo ten serwer nie różni się tak naprawdę niczym od swojego poprzednika. Nie zmieniono tak naprawdę kompletnie nic. Że jak bardzo bym chciał cokolwiek znaleźć nowego, to tutaj tak naprawdę nic nowego nie ma i że wszystko, ale ogólnej, jakiejś szczególnej opinii wyrazić no, no nie mogę. Ale ogółem serwer jako Extreme oceniam bardzo pozytywnie. Niestety, ale przy stawianiu ogólnej opinii na temat serwera ciężko jest nie poruszyć wątku cen rank, które o dziwo mimo ogromnego zainteresowania serwerem zamiast na przykład pójść w dół, bądź zostać na tym samym poziomie, o czym wam wcześniej mówiłem, yy, no to hech, <laughs> poszły do góry, co nie? Znaczy ceny rank de facto nie poszły same do góry, a nawet stały się tam chyba tańsze o cztery złote, tak mi się wydaje, tam chyba cztery złote było taniej, tylko że na miesiąc. Yy, tak, dobrze rozumiecie, coś co wcześniej kupowało się na ponad rok chyba, no tak, więc powiedzmy, że coś co kupowało się na ponad rok kosztuje prawie tyle samo, ile obecnie na trzydzieści dni. Yy, <laughs> I nie zrozumcie mnie źle, serwer musi zarabiać, aby w jakiś sposób, no wiadomo, utrzymać się, co nie? Ale osobiście uważam, że wykorzystywanie tak dużej aktywności graczy w ostatnich miesiącach do, no nie oszukujmy się, ogromnego podnoszenia cen V I P jest co najmniej nie na miejscu. I problemu nie byłoby zapewne, gdyby ranga V I P była rangą V I P, czyli zwyczajną rangą dodatkową, którą gracz może kupić, aby ewentualnie podnieść sobie jakość rozgrywki oraz najzwyczajniej ją ułatwić. Tylko że w przypadku Survival Extreme na Craftedzie, tak jak nas nauczyły poprzednie edycje, <laughs> to tak nie działa. I ranga V I P potrzebna jest, aby w ogóle dostać się na serwer, który praktycznie zawsze jest pełen. Chyba że gracie w nocy tak jak ja, to o pierwszej w nocy, no o pierwszej w nocy miejsc jest, co nie? Ale tak jak patrzyłem ostatnio, od godziny powiedzmy dziesiątej, czyli takiej normalnej godziny, do godziny siedemnastej, osiemnastej, nawet chyba dwudziestej w pewnych momentach, nie da się wbić. W sensie można sobie czekać, aż się zwolni jakiś slot, ale slotów jest tak mało, że czekać sobie można nawet trzydzieści minut. Co ja mogę wam łatwo udowodnić, pokazując ten timelapse, na którym to prawie przez trzydzieści minut klikam sobie na Extreme, próbując dołączyć i cały czas serwer jest pełen. Więc no. Nie unikniemy też wątku w ogóle sensu powstania tego serwera. No bo nie wiem, czy tylko mi się tak wydaje, ale coś podobnego już <laughs> gdzieś widziałem iks de.
I to teoretycznie całkiem fajnie brzmi, że ktoś zatroszczył się o graczy, którzy nie mogą wejść na prawie zawsze pełen przez większość dnia serwer i stworzyli trzeci, dokładnie taki sam. Poprzednim razem z pierwszego na drugi serwer zatroszczono się chociaż o jakieś malutkie zmiany, aby no ktoś nie mógł się przyczepić tak jak ja, że to znowu to samo. No bo jednak był tam ten nowy randomowy generator świata, było tam kilka mniejszych zmian pokroju różdżki na przykład, które były całkiem spoko zmianą. Spędziłem prawie godzinę z moją ekipą na szukaniu jakichkolwiek zmian, jakiegoś może changeloga. Nawet pytaliśmy kilku osób i generalnie zrobiliśmy wszystko, żeby tylko ominąć ten punkt w scenariuszu. Ale tym razem, <laughs> tak, nie zmieniono nic. Tylko że w tym momencie moim zdaniem warto się zastanowić, czy to w ogóle źle. Bo z jednej strony to powtarza się znowu to samo, ale z drugiej strony to ten sam, dobry, sprawdzony model serwera Easy Survival, który w sumie wszyscy pokochaliśmy. Kończąc pokrótce, myślę, że nowe Survival Extreme najlepiej określa hasło odgrzewany kotlet. Nie zapomnijcie wyrazić swojej opinii o nowym serwerze w komentarzach. Wszystkie z przyjemnością przeczytam, aby wysłuchać waszej opinii, a tymczasem nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji kanału, zostawieniu lajka pod tym filmem. Tak jak zawsze Discord, Twitch w opisie. Do zobaczenia, cześć!